Siemano, jestem Marek i witam was w kolejnym odcinku z gry GTA 5 Online. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, spotkałem się z Lamarem oraz z Lesterem. Lester powiedział mi o napadach, o których zaraz wam opowiem. Kupiliśmy sobie mieszkanie. Oraz Lamar powiedział nam o warsztacie Bennego, a więc tak. Hej, mówi Benny z warsztatu, jeżeli masz trochę kasy i brykę, nad którą możemy popracować, to wpadnij, a coś się wymyśli. Jeśli nie, to twój pech, ziomuś. Także przedstawię wam moje mieszkanko, jak to wygląda na razie. Ta cała rozmowa z Lamarem niestety przepadła, kupowanie mieszkania też, ale w tym odcinku powinno być równie ciekawie. <clears throat> Ogólnie to tak, mam 4,5 miliona prawie. Kupiłem sobie, co jest?
What up, wussy? I saw you racing. Not bad, but it's time to move out of the blue chips into something more volatile. Up the risk, up the gain, you feel me? I'm talking parachuting! San Andreas is full of totally rad jump spots, so crank it up a notch. Dominator out.
Okej, no to tak. Mamy tutaj pokój do napadów, gdzie właśnie będziemy sobie robili jakieś napady. Tutaj mamy jakąś kuchnię. Tam jest takie miejsce do oglądania telewizji i tak dalej. I teraz schodzimy na dół. I tutaj mamy sypialnię, garderobę, łazienkę i w zasadzie koniec. Całe mieszkanie. <clears throat> Mamy takie oto mieszkanie, jakieś takie skromne. Wziąłem <coughs> najtańsze z tych wszystkich, można powiedzieć, ekskluzywnych.
This is a courtesy call from Merryweather Security Consulting.
Merryweather dzwoni tym razem.
We're expanding our domestic operation and want you to be aware of our exciting new munitions delivery service. Anytime, anywhere, your Second Amendment rights are just a phone call away. Simply dial this number, pay a fee, and one of our agents will deliver ammunition straight to you. More services will be available shortly, so watch this space.
Okej. <clears throat> No i w każdym razie mam 4,5 miliona, nie wiem za co. Bo tak, powinienem dostać milion za logowanie się w kwietniu, milion za logowanie się w maju, milion za logowanie się w czerwcu i pół miliona za logowanie się tam w jakimś okresie. I ten kolejny milion ponad, nie wiem skąd się wziął, ale niech będzie, no ja nie narzekam, nie? Tak, zaczynamy napad.
To jest moja druga próba, bo wcześniej random tylko wszedł, obejrzeliśmy scenkę i ten random wyszedł. Tak, wybór normalny. Ubrania na napad wybrane. Pełny wybór ekipy. <clears throat> Bronie. No tam spoko, spoko. Pistolet niech będzie. Dobieranie graczy otwarte, wyślij automatycznie zaproszenia graczy z całej sesji. I teraz czekamy. Tak to jest granie z randomami, bo ja nie mam żadnej ekipy do napadów ani nic. Dołączył 20 level. Wolałem kogoś bardziej doświadczonego, ja też mam niby 13, ale wiecie, na jednym koncie <clears throat> na jednym koncie mam tam 60 chyba. No i miałem też 100 chyba 50 na Xboxie, jak jeszcze grałem. Także moje doświadczenie z grą jest naprawdę spore. Mam mimo wszystko nadzieję, że ziomeczek nie wyjdzie ani nic. Ubrania. Styl stroju niech będzie taki jakiś uliczny. Talent, wsparcie. Niech będzie taki wskoczek. Jestem gotowy. Mordo, ty też sobie wybierz coś. <clears throat> Tajno byku, ja nie będę czekał 4,5 minuty, aż ty coś sobie zrobisz. Tam. <clears throat> O, ruszył. No ten strój też jest bardzo fajny. O, ale on ma inny niż wybrał. A to ciekawe. Właśnie nie było całej scenki, w której Lester nas prowadzał i potem powiedział, że on pokryje wszystkie koszta i tak dalej. No bo ja do tej scenki wszedłem.
Get in.
No i random wyszedł, jak się ta scenka skończyła. Także
Take us to the Fleeca on Western Highway, near Chumash.
idziemy do Flisy, aby tylko on nie robił żadnego zamieszania ani nic.
Word of warning, we're on the job right now, so don't let the cops notice you.
Bo z tego co wiem, w tej misji nie można mieć wantedu.
If they come after us, we call it off. So, my taciturn friends, I suppose you want to know how we're doing this.
Dobra, więc ja sobie pochilluję tutaj.
Well, funny you should ask.
Posłuchamy Lestera.
We're driving out to the bank, taking a look at it, picking up some equipment, and then heading back to make our plans.
No nie zwracaj uwagi, kasztanie.
Not very complex at all. <laughs> We're not going in, we're not poking it with a stick. We're just sitting back and taking a look. You see, I like my scores like I like my dates. Across the street and unaware they're being watched.
<laughs> Ja pierdzielę.
All right, so why this bank over all the other banks in the state? Why does fortune favor this one? Hmm? Another good question. You're full of good questions. You're like a child whose parents think it's clever, or the IRS. Ugh. Well, this bank's got some safety deposit boxes, and in one of those safety deposit boxes are some bonds being hidden from the tax man that no one's going to report missing. All starting to make sense.
Tak, zaczynamy.
Security should be light. Well, relatively light. Light if your daydreams are raids on the Union Depository. Quite heavy if your day job is turning over liquor stores and gas stations. And the bonds in the box will be worth more than a few... Excuse me! Will be worth more than a few rumpled notes from a till, so the minor escalation is worth it, if you can handle it. Plus, you know, the sea view, <laughs> nothing like staring at... There it is.
No.
Take a look. Drink it in.
Jeszcze gadał Lester, ale...
I've patched into their security feed on my cell. Take a look. What are we looking at?
Okej.
Small joint.
Całkiem fajne wejście.
Not much security.
Mało ochrony.
Staff won't give a crap, <laughs> especially about the deposit boxes. Customers will probably be thinking how to turn this into a screenplay.
Okej, mamy 3 kamery, tak?
<laughs> Boxes are in the back behind a safe door.
W sejfie jeszcze.
We want box number 167. Yeah, it's right on the highway with good access.
No tych głównych kamer mamy w banku, w tym wejściu mamy 3.
That works for you. Get out quick, but it'll also work for the cops.
To już skróci się w czas reakcji.
Speed up their response time. Okay? Okay. We've seen what we're gonna see. Let's go to the garment factory.
No spoko, wracajmy.
Now, when you hit the bank, you're gonna need to hack into its security system. I've written a neat little program that'll do most of the work for you, but it's probably a good idea for you to familiarize yourselves with it. You, in the passenger seat, I've sent it to your phone. Now take it for a dry run, keep your hands steady, and maybe the wet run won't be a disaster.
Okej. A to jest to! To, z czym ja się tak męczyłem. Jakby już napad na Flecca. <clears throat> Flika, Flika, Flisa. Nie wiem, jak to się czyta. Okej, Aleksie. Co jest? Czemu? No, serio, walnąłem w tą ścianę na samym końcu. Wystarczyło było raz skręcić i by było po
I'm calling Paige.
robocie.
She's my assistant. First, she's gonna get us what we need. Then she's gonna saw me in half. <laughs> No? You didn't like that one? You don't make it easy.
Paige, it's Lester. The place looked good. Nothing we weren't expecting. Can you get the intel together? Hard copies to go on a notice board. Yeah, plus all the equipment we spoke about. I'll be over to collect it with those people.
Obserwuję cały czas u siebie pogodę za oknem, tak szczerze, jednym okiem. Bo miałem dziś jeszcze iść nagrywać Pokemony.
Yeah.
A się zbiera troszkę na deszcz.
Charming as ever.
A ja miałem wyjść dokładnie godzinę.
Okay, see you soon. Hey, passenger seat. Did you get into their network? Good work.
No, dzięki, dzięki.
She's loading the hardware into the back of a truck.
Jeszcze 2 kilometry ma do przejechania chłop.
Tools for the job.
A już to skakowałem.
Things for you to wear. On a job, your attire will depend on the role you're performing. As a job gets more complicated, so will the uniforms.
Dobra, mam jeszcze godzinę na nagranie tego filmu razem z przygotowaniem drugim i...
If you're likely to be seen by civilians, you'll be provided with a couple of masks. Then when you go into the bank, you can choose one that goes with your eyes.
Razem z przygotowaniem drugim i co?
Okay. One that goes with your eyes.
I napadem głównym.
<laughs> And hey, there's the added bonus of none of your favorite comic convention outfits being linked to a major crime. <laughs> Whoop-de-doo. Where were we? Ah, masks. Paige. Oh, yeah. We'll go over there, pick her up, and go back to your place to plan this thing. I can talk you through the planning board later. That might be helped by a visual aid. The rest is pretty self-explanatory. Listen to me, do what I say.
No spoko, czaję.
Bullets go in here, come out there.
Mniej więcej rozumiem to, co on mówi, w sensie wiem, o co mu chodzi.
And if you're ever caught, you keep your mouth shut.
Więc wiecie, wszystkiego nie pamiętam, o co chodziło w tym napadzie, nie?
I couldn't resist.
<laughs> Trzymajcie mordy na kłódkę, co jest? Dobra. Fajne widoki są. W sensie fajnie tak sobie powiedzieć. Właśnie to lubię w online, że jeden na przykład może sobie siedzieć i chillować, a drugi odwala całą robotę, nie? <clears throat>
There's Paige. We're leaving this car, taking the truck.
Okej, zostawiamy samochód, bierzemy ciężarówkę.
Ugh, I should be using my cane.
Hey.
Fascist!
Ło, przepraszam. Jezus. Przepraszam.
Oh, shit.
Ty prowadzisz, nie? Co jest? Czemu ja nie mogę? O, mogę.
Now it's back to the apartment.
Jest Paige. Ja ją skądś kojarzę, nie wiem skąd. Jest Lester. Jest ten ziomeczek. Ogólnie taki gracze, którzy wykonują swoją
Is it all there?
I think so. You want to get out and check, go down the inventory, or are you happy sitting there making a perfect butt imprint in your easy wipe seat?
robotę dobrze, nie robią z siebie idiotów, to się naprawdę szanuje.
I'll take your word for it.
No właśnie, skoro jedziemy już, to mogę sobie przejrzeć autka.
Thank you. It should all be there. The clothes, guns, headsets, holdalls, masks, the drill, the files with all the photos and surveillance work.
Albo nie, skupię się na dialogach.
Hey, there's enough here to make us all look real suspicious.
Oczywiście żartuję z tymi autami, żeby nie było.
A nice little
Podczas misji takie rzeczy robić to trochę średnio.
conspiracy to commit robbing with the deed crime. We'd be caught with our pants down and a hard-on out to here.
Well, we're not getting caught. These are professionals.
So I hear, the cheapest professionals money can buy.
I like to think of it as investing in new talent. <laughs> And until you and me start playing low-rent Bonnie and Clyde, that's the way it's got to be. She didn't mean anything by that, by the way. She's just a little brusque.
If they were offended, they would have said something.
No ja nie mogę nic powiedzieć, ja się poczułem urażony.
Właśnie to mnie denerwuje, że oni się tak z nami droczą, że co? Chcecie coś powiedzieć? Jakieś pytania jeszcze? Gdyby się poczuli urażeni, to by coś powiedzieli. No średnio właśnie.
We're carrying precious cargo.
Jak te logi się skończyła, ten ziomeczek cały czas jedzie. Mam jeszcze co prawda tylko 200 metrów. Do garażu, mordo. Lewo. Ale nie, ziomek fajnie, fajnie gra jak na 20 level. Też może tak nie powinien oceniać, że o doświadczony. Teoretycznie też może teraz pomyśleć, że o 13 level to niedoświadczony. Przygotuj się, osiągnięcie zdobyte. Zdobyto trofeum, dokładnie mówiąc. Zaliczono. Great. Za co ja dostałem platynę? Za to, że siedziałem i komentowałem? Nie no, ziomeczek ten dostał, powinien dostać platynę, tak szczerze. Ale spoko. 14 level wbity. BTW. <clears throat>
Okay. Now, Paige will set up a board for you, won't you, Paige? <laughs>
I'd let you do it if you could reach. I mean, I didn't see any milk crates for you to stand on.
Mm-hmm. The most important thing to look for in an employee is respect. You can't get anything done without respect. Where was I? Oh, yes, the room. Paige is setting up this board on which you will plan your scores. You'll use it to set out all the prep work you need to do, select your crew, figure out how the take from a score should be split up. So you need crew to take a score.
A to jest pięknie rozpisane i tak dalej.
But only one person can be in charge.
Ładnie to wygląda mega.
Respect. Hmm? Isn't that right, Paige?
Blow me.
<laughs> All right. <laughs> You're only going to need one thing for this job. It's a high-speed armored car. Now, instead of getting one legitimately and leaving a nice long paper trail to your front door, you're going to be jacking one from a nasty Korean crew and leaving a nice long paper trail to their door instead.
This is good to go.
Hey, here's your board. Good, good, good. And when you're ready to move on the car, go over it, study the plan, tick it off the list. You must be methodical. This isn't just a dumb crime. Oh, there is an element of that, huh? <laughs> Oh. <laughs> And when you've got the car, we'll come back here and talk bank jobs. Bank jobs, bank jobs.
Dobra, lecimy z drugim przygotowaniem. Kuruma tym razem. A, no wiem, że muszę zapłacić wejściowe przygotowania jakieś. No to rozumiem wszystko. Dobrze, czy już bym mógł robić, bo musisz ukończyć wszystkie wymienione misje, zanim przejdziesz do finału napadu. No ja to wiem, nie ma sprawy, w sensie... Nie wiem, czemu tego się nie da pominąć. <clears throat> I na przykład teraz ja to już zdążyłem przeczytać, nie? A mam i tak jeszcze czasu. W tej przebieralni będzie pokazany cały twój sprzęt do napadu. No super. Super, tylko to jest tak logiczne, że nawet jakbym był graczem, który pierwszy raz gra, to bym tego nie musiał czytać teoretycznie, nie? Po zakończeniu napadu wszystkie dowody zostaną zniszczone. Okej. Jako przywódca możesz wybrać, kogo zaprosić do napadu, więc wybieraj rozważnie. Okej, wybieram. Okej. Gramy na trudnym. I może tutaj mam już coś ze strzelaniem się, z tego co widzę po miniaturce. Okej, tutaj bym sobie wziął... A tak, maski jeszcze są. No to tutaj sobie wezmę taki Pegasi. I wezmę sobie coś... Aha, dobra. No to wezmę sobie to. Tutaj wezmę czarna, ciasna. Albo nie. Wezmę sobie papier. O, tak mi się wydaje, że jest najgroźniej jak może być. <clears throat> Bierzemy i ja jestem gotowy. O, też bierze papier. Chyba że on musi to co ja. Nie jestem pewny, jak to działa. Czy ty byś mógł dać gotowość? O, on bierze dokładnie to co ja. <clears throat> No to fajnie, będziemy podobni, ale czy on by mógł dać gotowość? Prosiłbym. A nie, on jeszcze jednak nie musi tego co ja, bierze kominiarkę zwykłą. No mi się wydaje, że tak groźnie wygląda po prostu. Okej, a więc lecimy sobie z przygotowaniem kolejnym. Tylko niech tutaj kolega da gotowość. 14 level swoją drogą już. Fajnie, po 4 odcinkach w zasadzie to jest czwarty. Dobra gościu, bo ty będziesz 6 godzin wybierał maski, dajże już jakąkolwiek i lecimy. O, super, zaczyna.
Okej. Lecimy. <clears throat> Tam mam swoją furę. Też jakąś swoją wziął. Nie no, to jego jest ładniejsza. No to chłop, wsiadamy do twojej.
Hello? Can you hear me?
Dawaj.
I'll be here to talk you through all these jobs. Oh, what do we got here? Oh, yeah, the car. Okay. You're on the way to Del Perro. A Koreatown stick-up crew's been using a parking lot as a base for scores.
Wsiadasz? Dobra, nie chcę mu tego za bardzo rozbić. A w sumie to jest tak blisko, no ale...
They're into extortion, credit fraud, stolen cars, and some maybe major robberies.
<clears throat> Wolę jechać na trzeciej osobówce.
I'd expect... You almost there? Remember, you can do this however you like, as long as you're careful.
Okej.
If you're not careful, they'll clock you, and then you won't get any choice how this is going down.
Lewy, żeby założyć maskę.
They're meant to be on the top level of this garage on the north side.
Co jest, bo jak ja włączam, to mi się radio. O.
So, I see two ways of doing it. You go up the north ramps and hit them hard and quick, or you go up the south ramps, get in position, and try to get the drop on them from cover.
Okej, przed nami chyba ostatnie piętro.
You can do it however you like, as long as you get it done.
Kuruma jest na samej górze. Ja wyjdę i sobie tak polecę.
And oh yeah, we don't want anyone looking for you, so put on masks before saying hi.
Ta ostatnia. A gdzie on jest? Tutaj. Sporo expo za to zabijanie leci. Powiem wam, że nic nie daje się tak skupić. O nie, nie, nie! Dobra, jestem głupi, przepraszam. Musimy powtarzać misję przeze mnie. Bo zaryzykowałem głupio, idąc. Wspomniałem, że ja nie mam życia żadnego poza tym. Nic się nie daje tak skupić. W sensie mam takie wrażenie, że śpiewanie piosenek Discomanii sobie w myślach to jest tak, jakbyś miał, nie wiem, 10 kamizelek kuloodpornych. Tak czuć przynajmniej. W sensie ja tam mogę powtarzać to 10 razy, nie? Jak mam w myślach wakacje, w sensie ja teraz słucham Discomanii nieironicznie, okej. Wakacje mi się podobają i to tak naprawdę. <clears throat> Dobra, czy ty mnie możesz szybciej załadować? Możesz, dziękuję. Ło, jaki fajny komet. To jest komet chyba.
Pamiętajcie, że mimo tego, że idą wakacje, to daily cały czas jest obowiązkowe i codziennie odcinki o 21:15. Także no, przez większość wakacji to będzie jeszcze jasno, jak te odcinki będą wychodziły. Może nie jakoś tak bardzo, bardzo jasno, ale jasno będzie. Także zapraszam do oglądania codziennie o 21:15 lub troszeczkę później. Czasami się zdarza, że nawet odcinki koło 23, ale to już tam zależy, jak mi YouTube wrzuci. Zawsze wrzucam mniej więcej z 3 godziny uprzedzeniem. Czasem jak zapomnę, to na przykład wrzucam o 21, taki odcinek godzinny ponad. Okej. Ała, dostałem. Mocno dostałem. Chwila. Co się dzieje? Czemu ja nie mogę nic trafić? Okej, troszeczkę nam kurumę obiłem. O, co to był za headshot? Ty prowadzisz, czy ja? Chyba ja. Mordo, wsiądź.
You got the car? Now drop any cops or gangsters or whoever you've got coming after you and bring it to my garment factory.
Mordo, weź prowadź. A bo on chce tamtego typa zabić chyba.
And try not to damage the car too much. You can't rob a bank in a wrecked car.
A, oni są na dole, dobra, to mordo, prowadź ty tą kurumą. Bo ty się... Ciebie zabiją, tak. Dobra, on jedzie. To ja też jadę. No. Jestem głupi. No nie, co to była za seria w ogóle? Seria kul w plecy. A, i my musimy od nowa zacząć. Dobra, jestem głupi, przepraszam, teraz się skupię już i nie będę pajacował. Znaczy nie pajacuję, ale chodzi mi o to, że już nie będę grał tak nierozważnie. <clears throat> Wiecie co, ja będę chyba... Skończę to przygotowanie i ten napad zrobię potem dopiero, bo teraz chciałbym zaraz iść na ten rower, żeby szybko nabić to jajka, zanim się rozpada. No bo robię ten etap teraz tego questu wakacyjnego. I to mam już wszystko... A nie, tutaj zaczynamy, to dobrze. I to mam wszystko gotowe poza właśnie tym jednym, żeby wykluć jajko, no i na drugim etapie, żeby nakarmić Badiego. No i to będzie tyle. Czy tam jest ten motor cały czas? Nie, nie ma. Mordo, daj wejść. Dzięki.
You got the car?
O, zatrąbił na mnie nawet.
Now drop any cops or gangsters or whoever you've got coming after you and bring it to my garment factory. And try not to damage the car too much. You can't rob a bank in a wrecked car.
No spoko. No, spróbujcie nie niszczyć pojazdu, ale... Jak ziomek wjeżdża w co popadnie. No ale spoko, ja tak nie dostaję kasy za przygotowania. Także... Mi to tam bez różnicy. <clears throat> Chłop dostanie 6 dolarów, jak tak dalej będzie jechał. Jeżeli napad będę robił z tym gościem, to dam mu, to podzielimy się 60 do 40 dla mnie oczywiście, no bo jakby organizuję napad.
How's it driving? I don't want to call this an idiot-proof heist car.
Ale jeżeli
There's no limit to some people's stupidity, but you gotta be very fucking dumb to let the cops catch you in one of these.
gościu będzie inny, jakiś, że sobie dołączy na gotowe na napad, no to wtedy ja biorę 70%.
It's got muscle, traction, lightweight armor that shouldn't compromise performance. This is the one for us. Now, get it back in one piece, and I'll shut up about it.
30 to i tak on będzie miał dużo pewnie. Nie wiem, ile tam dostaje się za ten napad, ale za 100 koła chciałbym wyciągnąć z tego napadu.
How you doing? Paige is going to meet you under the bridge near the factory. The score's coming together.
No i jesteśmy. Ile jest? 16:17. Dobra, to zrobię teraz ten napad, tak się postaram przynajmniej. Witam wszystkich tu serdecznie.
Okay, I'll look after this.
Tak się wbiła przez te drzwi.
Lester will come by your place when you're ready to go.
Dobra, trzymaj się.
Zaliczono, przygotowania do napadu. Wow, i czemu ja dostałem złoto, skoro tym razem... Jak zrobiłem mniej, to dostałem platynę. Jak zrobiłem więcej, to dostałem złoto. Nie rozumiem tego. 1000 expa tylko. Mało w sumie. Ale... Niech będzie. Czekamy teraz, aż nam się załaduje. <clears throat> Ile mam procent w telefonie? Bo średnio w sumie wiem. A 97, no to już bym mógł iść teoretycznie. Nie no, postaram się to teraz zrobić. Chyba żebym znalazł powerbanka, to bym jeszcze go podłączył na ten moment. Dobra, to zrobię małe cięcie i znajdę sobie tylko powerbanka. I dam wam... I zrobimy ten napad.